Nasze dodatki. Jako jedni z nielicznych mamy ich aż dwadzieścia cztery smaki. Teraz Wam pokażę proces tworzenia bubble tea. Zaczynamy od parzenia zielonej herbaty. Jak widzicie, jest to prawdziwa zielona liściasta herbata. Mamy tak naprawdę dwie opcje. Herbatę zieloną jaśminową, a także czarną cejlońską. I to jest baza każdego z naszych napoi. Zaczynamy od nalania esencji herbaty. To jest esencja, która jest mocna i potem dopiero tworzymy na bazie tego napój. Przygotujemy bestseller, czyli liczi z cytryną. Dodajemy syrop liczi i dodajemy syrop cytrynowy. Kolejnym etapem w przypadku przygotowania napoju na zimno jest dodanie lodu. Kolejnym etapem jest dodanie troszeczkę wody. Jest to woda filtrowana oczywiście. Taki napój dajemy do shakera. Używamy specjalnej maszyny do szejkowania, żeby napój był wyszejkowany jak najlepiej i robi się to automatycznie. Prawdziwe bubble tea zawsze powinno mieć piankę. Do smaku liczi cytryna mój ulubiony wybór to Popping Boba limonka. Drugi mój ulubiony smak do tego typu napoju to Popping Boba arbuz. I żeby mieć tu jeszcze jakiś inny smak, to dodam sobie nata de coco o smaku zielonego jabłka. Do napoju półlitrowego każdego, w każdym naszym lokalu możecie dodać trzy smaki. Taki kubek dodajemy do zaklejarki i napój z shakera przelewamy do zaklejarki i zaklejamy. Jak widzicie, w przypadku mojego napoju zrobiłem go troszeczkę za mało. Nie robię tego na co dzień, ale zwracajcie uwagę, napój powinien być nalany do samej góry, aż do rantu. Słomkę wbijamy energicznym ruchem, no i wasze bubble tea jest gotowe.